Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i w tym odcinku będziemy robić eksperymenty z zimnymi ogniami. No więc zapowiada się ciekawie, będziemy je palić pod wodą, będą różne rzeczy, więc zapraszam do oglądania. Więc na start może je wypakujmy. Teraz pozostaje nam przyklejenie to do patyka w ten sposób, żebyśmy to mogli palić na odległość. Wszystko wydaje się być gotowe. Mamy tutaj wodę. Będziemy zanurzać w wodzie. Oto te piękne, zimne ognie. Mamy statyw do kamery. I w całości pomaga mi Leon Schnabel z kanału Leon Schnabel. Link w opisie. Polecam. My może zacznijmy. Dobra, lecimy z tym, podpalaj.
Let's go.
Okej.
Poczekaj, aż się wszystko zapali.
Wow!
Dawaj do wody!
Pa, jak się hajczy.
Dawaj do wody szybko!
Pali się pod wodą. Woda się gotuje. Ale śmierdzi. Dobra, jest git. Eksperyment uznaję za udany. Podsumowując, chyba wyszło dobrze, nie?
No, raczej tak.
Chociaż to było tylko 10 ogni. Jak zostawicie pod tym filmem 20 łapek w górę, to robię kolejny eksperyment. Więc zachęcam do zostawienia lajka. A my się już będziemy żegnać. Do zobaczenia w następnych odcinkach. No. To było niesamowite. Oby to się nagrało. Tak to wygląda po skończonym teście. Spaliło się. Taśma się schajczyła. Ta woda gotowała się. Czemu ona się zrobiła biała? Ej, dlaczego ta woda jest biała? Mleko mamy. Ta woda się biała zrobiła. To chyba źle.
I akurat jak na złość przestało padać i wyszło słońce. Akurat wtedy, kiedy skończyliśmy nagrywać. No, tragedia, ale no, do zobaczenia.